Czy ty oszalałeś do reszty?
Ale o co ci chodzi, mordo?
Ledwo co podbiłeś Stany w ramach zemsty, a teraz chcesz zająć całą Afrykę? Niedawno mówiłeś, że tam same dżungle i piasek.
Nadol, nadol, nadol. Każdy mój pomysł uważasz za chory.
No bo jest Daję ci dokończyć, po prostu mi
I nie dajesz mi dokończyć. I wcale ci nie przerywam. Daj mi w końcu powiedzieć to, co chcę ci wyjaśnić. A więc, wyobraź sobie, że nasze społeczeństwo niestety się starzeje. Ludzie nie będą żyć wiecznie, ponieważ jeszcze nie opracowaliśmy preparatu długowieczności. A z racji tego, że w Afryce jest głód, smród, ubóstwo i ogólne przeludnienie, możemy namówić ich na współpracę z naszą firmą. Wybudujemy im fabryki, w których będą pracować za niesamowicie niską cenę. Od tania siła robocza. I nikogo tu nie będziemy zabijać, raczej będziemy tu pacyfistami.
Kwidziu, tej pacyfizm weź, bo jebnę. Prędzej Sejm odbudujesz po 3 dniach, niż ty zostaniesz pacyfistą. 3 dni później przed nowym budynkiem Sejmu. Zamknij ryj, powiedział Nadol przy przecinaniu wstęgi. Przygotowywaliśmy się do wyjazdu ze 2 tygodnie. Jeszcze Kremówka zapytała mnie w imieniu ojca, czy mogą wysłać razem z nami jeden oddział rosyjski w ramach szkolenia. No dobra, zgodziłem się. Jeżeli w jakiejś Rwandzie czy innym Kongo będą większe dymy, to będą nam pomagać. No i sru. Lecimy do naszej bazy na Saharze. Po analizie terenów wybieramy się na podbój. Po kilku tygodniach pół Afryki było nasze. Do granic z Kongo i o ironio Demokratyczną Republiką Kongo mieliśmy tereny do budowy fabryk i zatrudnienia miejscowej ludności. Nie trzeba było ich długo namawiać. Wody mało, a płatność w kustoszach bardzo im się opłaca. Nadszedł jeden niewygodny moment. Etiopia. W życiu słyszałem wiele pierdół od Cejronda, że chatki z gówna i napierdalanie się dzidami, ewentualnie kałachami, by bronić swoje kozy. Ale myślałem, że to fikcja, bo tyle past czytałem, że on to zbrodniarz wojenny, biedakowi buty zajebał, jeszcze szkalował komuchów jak się dało, a sam wcześniej tak naprawdę był ich zwolennikiem i wiernym kompanem. Ale tym razem nie kłamał. Faktycznie ich standardy w porównaniu z naszymi to niebo a ziemia, a tam faktycznie tańczyli z dzidami i wyprawiali jakieś swoje uga buga, uga buga. Wołam ich, a oni się przestraszeni zbierają w kupkę i odwracają się w moją stronę. Wychodzę przed szereg i odrzucam broń do przodu, dając im do zrozumienia, że nie chcemy ich skrzywdzić. Oni się patrzą po sobie i wypychają jednego swojego przed tłum i tańczy ze swoją dzidą. Ja tam nic do niego nie mam, ale w pewnym momencie podszedł niebezpiecznie blisko i zaczął coś do nas pierdolić. Nagle padł strzał. Miejscowy padł na ziemię. Patrzymy się na niego zamurowani. My i ludzie z Etiopii. Janek Wiśniewski padł. Noż kurwa mać! Kto to mógł zrobić? Odwracam się w stronę, z której było słychać strzał. Kurwa mać, to Ruski!
Czy nie wołałem, że macie zachować spokój? Coś ty odjebał.
No, bo nas sprowokował.
Podczas aneksji Krymu też tak gadaliście? Umiecie robić coś innego niż lać wódę w wasze zachlane mordy? Zdrastwuj pisiąt w żopu, tylko to potraficie, tak? Wypierdalać!
Z tyłu było słychać jakieś krzyki i wołania, po czym wszyscy chwycili dzidy i ruszyli na nas. Prędko z Nadolem schowaliśmy się za wozem i oczekiwaliśmy na rozwój wypadków. Strzelanina trwała z kilka minut. Usłyszałem tylko krzyk. Przestańcie, przestańcie! Porozmawiajmy! Spojrzałem ukradkiem, a tam jeden facet ubrany w ludowy strój macha z białą flagą. Łatwo poszło. Zaprosiliśmy go do wozu. Jestem reprezentantem miejscowego ludu. Co was do nas sprowadza?
Jesteśmy z Cesarstwa Kustosza Jabłkowego, ogromnego imperium z Europy. Chcieliśmy przekonać do siebie całą Afrykę, aby ulepszyć gospodarkę na kontynencie i podwyższyć standardy życia. Wszystko drogą pokojową.
Pokojową? Strzelaninę nazywacie drogą pokojową?
To był wypadek, żaden z naszych nie oddał strzału.
Tak czy siak, nie chcę więcej rozlewu krwi. Trzeba to załatwić inaczej.
Macie jakiś pomysł?
Możemy zorganizować turniej sztuk walki, na który mogą zapisać się ludzie na całym świecie. Imperium, z którego pochodzi zwycięzca, zdobędzie Afrykę i mieszkańców uczyni ludem sobie poddanym.
Może być. Poinformujemy pozostałych, ale miejsce turnieju wyznaczamy my.
6 miesięcy później. Zebraliśmy się w moim gabinecie, aby omówić bieżące sprawy. Kwidzio, my nadal nie mamy naszego zawodnika, a zawody są za tydzień. Nie możemy się od tak wycofać.
Mamy. Wyobraź sobie, że pracowałem nad takim samym projektem, co kiedyś mój syn. I oto jest. Przedstawiam ci Antka, kustoszowego cyborga.
Drzwi gabinetu otworzyły się. Wszedł do niego facet na 2 metry wzrostu, cały w bliznach, za każdym krokiem było słychać trybiki w jego ciele.
Pracowaliśmy nad nim 3 miesiące. Pomógł nam właśnie Antek, jeden z pracowników, który był w naprawdę ciężkim stanie. Na szczęście eksperymenty udały się i teraz jest prawie że niepokonany. Zademonstruję.
Odwróciłem się w stronę cyborga i z półobrotu kopnąłem go w głowę. Stał niewzruszony. Było słychać tylko głuchy dźwięk stali.
Nie ma mowy, żebyśmy przegrali ten turniej.
Tydzień później. Turniej zorganizowaliśmy w Warszawie. Wybudowano stadion z ogromną złotą puszką na dachu z napisem Kustosz, żeby nikt się nie zgubił w drodze na turniej. Na ring wszedł prowadzący i zaczął przemowę.
Witamy na pierwszym międzynarodowym turnieju kustosza jabłkowego. Stawka turnieju jest ogromna, albowiem nagrodą za wygraną jest złota puszka kustosza jabłkowego o wartości 10 tysięcy kustoszy polskich. Dodatkowo, imperium, z którego pochodzi zwycięzca, przejmie kontrolę nad całą Afryką, więc warto się postarać. A teraz prezentuję zawodników.
Enrique Rodriguez, Latino Corp, Brazylia. John Dickens, Australand, Australia. Igor Dmitriew, Cesarstwo Rosji, Rosja.
Spojrzałem na Nadola i powiedziałem, że z nim będą największe problemy.
Chong Nesen, China Industries, Chiny. A teraz reprezentant Afryki. Afrykański młot. I on. Na niego wszyscy czekają. Reprezentant Kustosz Corporation, gospodarza turnieju. Antoni Anonimski. Kustosz Corporation.
Kiedy wrzawa ucichła, kontynuował swoją wypowiedź.
Z racji tego, że zapisało się 6 zawodników, ustalono, że w tej chwili zostanie wylosowanych 2 zawodników, którzy będą musieli opuścić ten turniej. Z nagrodą pocieszenia 1000 kustoszy jabłkowych polskich. A więc zaczynamy.
Zapaliłem papierosa i z loży VIP obserwowałem zlosowanie. Byłem strasznie zestresowany. Głupio by było, gdyby gospodarz odpadł nie stoczywszy żadnej walki.
Uwaga, uwaga! Turniej muszą opuścić Chong Nesen i John Dickens.
Jezu, co za ulga. Czas na pierwszą walkę półfinałów. Rosja kontra Afryka. Postawiłem 1000 kustoszy na Afrykanina. Byłem pewien, że wygra Rosjanin. Kto słuchał pasty o buku, to będzie doskonale wiedział dlaczego. Zawodnicy wychodzą na ring. I faktycznie idzie dobrze. Rosjanin okłada przeciwnika, już czuje dodatkowe kustosze z zakładów, aż nagle... Rosjanin dostaje sierpa na mordę i pada nieprzytomny. Rzeczywiście. Afrykański młot. Klątwa została zdjęta. Niedobrze. Druga walka półfinałów. Kustosz kontra Latino. Antoni wychodzi na ring, za nim wchodzi Brazylijczyk. Zaczyna się walka. Antek stoi jak słup, a tamten go uderza na wszystkie sposoby. Latino się wkurwia i z całej siły daje kopa w nogę, po czym wydaje straszliwy krzyk. Debil złamał piszczel. Kumacie, piszczel złamał. No to mu zasadził podstawowego low kinga, nie ma co. Antoni nagle się obudził. Łapie go za szyję i wyrzuca go z ringu, szyderczo się śmiejąc. Wszyscy mu gratulują owacją na stojąco. Finał turnieju odbędzie się jutro. Weszliśmy z Nadolem do sali, w której trenował Antek. Rzuciłem mu torbę z kustoszami.
Masz. Twoja nagroda za półfinał.
Nie chcę tego. Chcę zdobyć tylko główną nagrodę.
Bierz, mam dla ciebie dodatkowe zlecenie.
Jakie zlecenie? Nadol spojrzał na mnie z niepokojem.
W finale walczysz z afrykańskim młotem. Masz go wykończyć. Nie ma wyjść z tego żywy, jasne?
Nie mogę tego zrobić. Mam sumienie.
Tak? To wyobraź sobie, jak części zamienne dla ciebie są drogie. A jeżeli nie podporządkujesz się nam, to postaram się, że zardzewiały zginiesz na wygnaniu. Dlaczego na wygnaniu? Bo działałeś przeciwko nam i brałeś doping. Poza tym tak zniszczę ci życie, że nikt do pracy cię już nie przyjmie.
Dobra, niech ci będzie. Następnego dnia spotykamy się na stadionie i przyglądamy się arenie. Jest tak, jak sobie planowałem. Linek, płotów ani innych klatek nie ma. Są tylko kolumny dookoła. Jedna wyższa od drugiej. No to co? Czas na finał.
Witam wszystkich widzów. Jesteście świadkami pierwszego finału o turniej o najwyższą stawkę. Dzisiaj w finale teren walki zostanie zmieniony, żeby nadać jeszcze bardziej emocjonującego klimatu. A w finale wystąpią Afrykański Młot i Antoni Anonimski. Gospodarz turnieju.
Nadszedł czas na mnie. Nad terenem walk włączyły się telebimy.
Szanowni widzowie, ten finał zapadnie wszystkim widzom w pamięci. Na ringu pozostanie tylko jeden zawodnik. Zgadza się. Wojownicy będą walczyć na śmierć i życie.
Zaczyna się walka. Bardzo ciesząca oko walka. Antek bardzo się męczył podczas walki z nim, pomimo mocnych ciosów młot dawał sobie świetnie radę. W pewnym momencie złapał Antka za ramię i założył mu dźwignię, po czym kopnął go w twarz. Obawiałem się, że to jest już koniec walki. Ze smutkiem oglądałem, jak cyborg otumaniony stoi i próbuje się utrzymać, a młot skacze z najwyższej kolumny i solidnym kopem skręca mu kark. Nadal z rękoma na głowie patrzy na to, co się stało, a stadion zamilknął.
Dość tego. Afryka jest nasza.
Kwidzio, co ty robisz? Wygrał w uczciwej walce, nie możesz go zabić. Wybiłem szybę gablotu i wyciągnąłem toporki.
No to patrz.
Wybiegłem na ring i zacząłem z nim walczyć. Każdy cios unikał. Zaczynałem padać na twarz, aż w końcu strzelił mi w twarz. Padłem na ziemię i rzekłem.
No dobra. Wygrałeś. Powiedz mi tylko, jak się nazywasz.
Młot złapał za mikrofon, po czym powiedział: U W W W W W On N T N W W U G W M M Osas. Moment, kurwa, jak? Moje imię, tak?
No tak.
U W W W W W On N W W O G W M Osas.
Ale serio, jak się nazywasz?
Toć ci powiedziałem!
Zamknij się!
Padłem nieprzytomny, obudziłem się w szpitalu. Nade mną stali Nadol i moja żona. Kwidziu, co żeś wtedy myślał?
Jeszcze kiedyś się odegramy, zobaczysz. Na razie trzeba pracować nad nowym cyborgiem. Gdzie ja jestem?
Jesteś w szpitalu naszej korporacji. Byłeś w śpiączce 2 miesiące. Czego niby się spodziewałeś, skoro młot zajebał ci gonga?
Szczerze, to sam nie wiem.
Kiedy mogłem już wstać i normalnie chodzić, Nadol spytał się mnie, jak nazywał się ten słynny afrykański młot. Odpowiedziałem, że nazywa się U W W W W On T Osas. Po czym zemdlałem.
Cześć, siema, siemano. Zgadnijcie, co mam wam do powiedzenia. No tak, zgadliście. Musicie teraz wejść na kanał Pastora, który napisał tę historyjkę i przy okazji się udzielił głosowo, bo on też prowadzi kanał, na którym czyta pasty, no to polecam więcej kontentu. No i musicie też wejść na kanał Mateusza Spysińskiego, no bo to dobry ziomek, nie?